Hejo, hejo, to znowu ja. Przed chwilą nagrywałem o dziadkach, teraz jadę dalej, to znowu nagrywam następny odcinek. Słuchajcie, przeznaczenie. Co to jest takiego przeznaczenie? Jest coś takiego, że jest zapisane w gwiazdach i ja w to bardzo wierzę, że jest coś tam pisane. I tak jak poznałem moją żonę Magdalenę, którą bardzo kocham, to był taki przypadek, że no jakby na pewno też o tym odcinek zrobię. W ogóle nie powinno mnie być w tym czasie w Bydgoszczy, a ją poznałem. To tak miało po prostu być. Ale powiem wam o błahych rzeczach. Są błahe rzeczy, bardzo błahe. I człowiek myśli, że one w ogóle nie mają wpływu na nasze życie. One mają wpływ na nasze życie. Każda decyzja, nawet najmniejsza, tak zwany efekt motyla, ma wpływ na nasze późniejsze życie. Ja wam opowiem sytuację, gdzie pojechaliśmy pod namioty z Piotrem Wolnikiem i z Tomasem. Tomasa ojciec Mirek nas zawoził. Jeszcze wtedy miał taką terenówę, takie auto terenowe i nas zawoził. Koniecznie chcieliśmy jechać na pole namiotowe do Kręgla, bo tam jeździliśmy z rodzicami za dzieciaka do Kręgla i tam chcieliśmy koniecznie jechać. I nas zawiózł do tego Kręgla na to pole namiotowe. Się okazało, że straż pożarna to pole namiotowe zamknęła ze względów przeciwpożarowych, nie spełniała jakichś tam warunków. No i my z tego Kręgla jedziemy już z powrotem w stronę Koronowa. No i Mirek się pyta, gdzie was chłopaki zawieźć? Do Pieczysk czy do Borówna? I to był odcinek kilku kilometrów i to był, nie wiem, czas gdzieś około 15-20 minut. I w ciągu tych 15-20 minut my mieliśmy podjąć decyzję, czy chcemy do Kręgla, czy chcemy do Pieczysk. Niby błaha gówniarze, no mieliśmy wtedy tamte 19, ja miałem 19 lat. Tomas był 4 lata ode mnie młodszy, czyli miał 15. A Piotr miał wtedy 17 chyba, bo on 2 lata ode mnie młodszy. No i mieliśmy podjąć decyzję, czy do Pieczysk, czy do Borówna. Niby błaha sprawa, no. Ale z perspektywy czasu minęło 20 lat, to ja widzę, że taka bzdurna decyzja miała wielki wpływ na moje życie, wyobraźcie sobie. Bo w końcu zdecydowaliśmy, że jedziemy do Pieczysk. I ja w tych Pieczyskach poznałem Agnieszkę Gralak, poznałem Kubę z Pruszcza. No bardzo fajnych ludzi, którzy mieli wpływ na moje życie. Agnieszka Gralak, jej mama, którą też wtedy zresztą poznałem, pani Beata, była przez długi czas moją księgową i prowadziła mi całe papiery w mojej firmie.
Kuba z Pruszcza, z nim się tak zaprzyjaźniliśmy, że jeździliśmy później do niego. Bardzo dużo klientów mi polecił tam w okolicy Pruszcza, Świecie i tak dalej. I to takich klientów dzianych, naprawdę, gdzie kominki się robiło za grube pieniądze, z wielu płyt marmurowych, bardzo drogie wkłady szły ze złotymi ramami i tak dalej, i tak dalej. I taka błaha decyzja miała właśnie taki wpływ na to, że poznałem fajnych ludzi. Kiedyś się zastanawiałem, kogo bym poznał, jakbym pojechał, jakbyśmy wybrali to Borówno, kogo w tym Borównie byśmy poznali. Ale wybraliśmy Pieczyska. Także pamiętajcie, każda, nawet bzdurna, najdurniejsza decyzja później oddziaływuje na nasze życie. I tak jest. Hejo, przeznaczenie.